Jestem pewny, że każdy z was tak robił, że napiszcie mi po prostu, że każdy tak robił, ponieważ nie chcę wyjść na osobę, która jest... Siemanko mordeczki, ja jestem Blow i w dzisiejszym filmiku zobaczymy dziwne zachowania ludzi, które wszyscy robimy, ale nie wszyscy się do nich przyznajemy. Także jeżeli będzie jakieś zachowania, które wy też robicie, jeżeli wy też je robicie, to śmiało się tym razem przyznajcie w komentarzach, że też tak macie i tyle, ponieważ dzisiaj znalazłem w internecie stronę 34 rzeczy, które robisz i myślałeś, że tylko ty tak robisz. I stwierdziłem, że kurde, muszę to nagrać i skonfrontujemy się i zobaczymy, czy też tak macie. Ogólnie nie będę całej listy robił, po prostu tam jakieś ciekawsze punkty. I jeszcze tylko na początku zostańcie proszę do samego końca, od początku do końca, ponieważ mam dla was dosyć ważną informację, fajne ogłoszenie, także będzie warto, także zostańcie do końca i lecimy. Okej, 30 rzeczy, które robisz i myślałeś, że tylko ty tak robisz. Jak widzisz, nie jesteś sam. Więc sprawdźmy, może jesteś podobnego do mnie. Numer 1. W drodze zaczynasz myśleć o innych autach jako swoich towarzyszach podróży i czujesz smutek, gdy zjeżdżasz z trasy. Nigdy tak nie miałem i teraz czuję się dziwnie. Serio, <laughs> nigdy tak nie miałem. Może dlatego, że nie jestem kierowcą, tylko po prostu podróżuję samochodem, ale mimo, że podróżuję samochodem, to nigdy nie czułem smutku, że zjeżdżam z trasy. Dajcie mi znać, czy jestem normalny, czy tylko ja to tak nie czuję smutku. Czytasz maila zaraz po wysłaniu. Nie, czytam maila przed wysłaniem i dopiero później wysyłam. I mam taką minę jak on. Okej. Czy będzie tutaj rzeczywiście coś, co ja robię? Czuję się dziwnie. Kręcisz się po całym domu podczas długiej rozmowy przez telefon. No dobra, przyznaję się, mam tak. Podczas czytania <laughs> gubisz wątek, ale zauważasz to dopiero 3 strony dalej. Jak czytam, a jest to naprawdę, że... Nie no, nie jest to aż taką rzadkością. Zgadza się, ponieważ jakoś się zamyślam i później po 3 stronach stwierdzam, że kurde, o co chodziło? Jesteś w sklepie i nic nie kupujesz, zaczynasz myśleć, że ochrona cię bierze za złodzieja. Jest tak, ale musicie tak przyznać, że nieraz tak mieliście, że sobie chodzicie po sklepie i nic nie kupujecie i później tak zdaje wam się, że ochrona na was patrzy tak, jakbyście byli jakimiś złodziejami. Albo po prostu ja tak mam, bo wyglądam jak złodziej. Ale dajcie znać, bo jestem ciekaw. Fajnie, że nie tylko ja tak mam. Potrzebujesz wiatraka podczas snu, bo lubisz być zawinięty w kołdrę. Co? Ćwiczysz kłótnie w swojej wyobraźni, tak na wszelki wypadek. Nie, ale ja mam tak, że jeżeli z kimś, nie wiem, się pokłócę, to później jeszcze sobie kilka godzin później kminię w głowie ripostę, jaką mogłem dać, mimo że i tak jej nie dam, bo jak? Ustawiasz budzik wcześniej tylko po to, by móc wcisnąć przycisk drzemki kilka razy. Nie tylko ja tak mam, ja kiedyś miałem tak, że jak chodziłem do szkoły, to sobie włączałem budzik na 5:30, mimo że do szkoły miałem na 8, żeby tak się budzić od 5 przez 5:15, 5:20 i tak dalej, i tak dalej, aż do 7. Nie pytajcie dlaczego. Musisz znaleźć jakiś program do oglądania, zanim zaczniesz jeść. Myślałem, że to tylko ja tak mam. Serio? Uśmiechasz się do psów na spacerze, nie zwracając uwagi na ich właściciela. Nie. Ktoś tak ma? Czy poczekajcie, chyba Narina tak ma, zadzwonię do niej. To będzie w sumie dziwne.
Cześć Narina, uśmiechasz się do psów, jak je widzisz?
Także dobra, sprawdźmy. Halo Narina, tak? Mam pytanie, ty się uśmiechasz do psów na spacerze, nie zwracając uwagi na ich właściciela?
Tak.
Okej, jesteś dziwna. Zaczynasz czytać ciekawą rzecz w internecie i kończysz w połowie, bo cię to znudziło. Nie tylko ja tak mam. Często czujesz wibrację telefonu w swojej kieszeni, nawet gdy nie wibruje. Nie tylko ja tak mam! Dobra, wiem, że to często powtórzę, ale kurczę, myślałem, że to jest tylko taka moja przypadłość, że o, wibruje mi telefon, pewnie ktoś pisze, sprawdzam. Ale oczywiście nikt nie pisze. Forever alone, Karol.
They ask you how you are, you just have to say.
Denerwuje cię gadka <laughs> szmatka z fryzjerką. No może nie z fryzjerką czy fryzjerem, ale czasami jest tak, że jak się, nie wiem, jedzie Uberem, taksówką, to często ten taksówkarz zagaduje, a nie ma się ochoty rozmawiać i jest tak niezręcznie, bo ciężko powiedzieć, że panie, nie chce mi się gadać, panie! Ustawiasz losowo piosenki na swoim odtwarzaczu, a potem i tak przewijasz do tej, której chcesz posłuchać. Skąd ja dostałem? <laughs> Źle się czujesz, nie pomagając fachowcowi, który coś ci naprawia. <clears throat> Znam to. Natychmiast zapominasz imię kogoś, kto ci się właśnie przedstawił. Tego może tak nie mam, ale często mam tak, że dużo ludzi spotykam na swojej drodze w życiu i później je spotykam na nowo i często oni się ze mną witają, że o, cześć Karol! A ja wtedy sobie myślę, kim jesteś? No. Więc nie wiem, czy to jest kwestia mojej pamięci, czy to jest kwestia po prostu tego, że jest tak dużo ludzi wokół, albo po prostu jestem zły i nie pamiętam ludzi. Współczujesz przedmiotom martwym, gdy są źle używane lub porzucone. No może nie... Może nie przedmiotom martwym, ale no... Nie, dobra, współczuję, przyznaję się. I kolejna strona, 33 rzeczy, które wszyscy robią, gdy nikt nie patrzy. I to, co jest najciekawsze, to ten obrazek, który po prostu zachęca do sprawdzenia tego, ale dobra, jestem ciekaw, co to może być. Z dziką pasją drapiemy się po swędzących miejscach. To logiczne chyba. Tak mi się wydaje. Poprawiamy bieliznę, ewentualnie to, co w niej dynda. Nie wiem, nie pamiętam, żebym poprawiał bieliznę albo ewentualnie coś, co w niej dynda. Sprawdzamy telefon partnera, partnerki, gdy śpi, bierze prysznic. Nigdy bym tego nie zrobił, tak szczerze. Byłoby mi zwyczajnie głupio. <laughs> Gapimy się na ludzi, którzy nas nie widzą. Co to jest? Sikamy przy otwartych drzwiach do toalety. Tylko ja nie sikam przy otwartych drzwiach do toalety. Czy jestem normalny? Sikamy w miejscach niedozwolonych. What the fuck? Jak to się nazywa? 33 rzeczy, które wszyscy robią, gdy nikt nie patrzy. Czy no czasem jak się chce siku, no to nie wiem, jedziesz samochodem, no to zatrzymasz się w lesie i pójdziesz się wysiusiać, ale nigdy, nie wiem, nie lałbym do jeziora, rzeki, stawu, what the fuck? Sikamy w wannie pod prysznicem. Czemu on w ogóle wygląda jak ja? <clears throat> Publikujemy coś na Facebooku i kasujemy, bo nie ma lajków. Dobra, w sumie nie mam się z czego śmiać, bo ja mam lajki, bo żebram o nie. Zostaw łapkę. Patrzymy, jak wygląda nasza kupa. Naprawdę ktoś tak robi? Puszczamy bąka z uczuciem ulgi. Nosimy jakąś rzecz za pomocą palców u stóp. Co to jest za film? Ty, co ona robi?
Okej, ja tak może nie robię, ale czasem się coś otwiera palcami, wow. I ostatnie, gapimy się na innych ludzi. I przyznaję, często tak jest, ale najlepiej mieć okulary przeciwsłoneczne, ponieważ wtedy ci ludzie nie wiedzą, że się na nich gapimy. Także mordeczki, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co robić i będzie więcej. Ja się naprawdę fajnie bawiłem i cieszę się, że w sumie dużo z tych rzeczy się zgadza i stwierdzam, że kurczę, jestem chyba normalny, bo wynika z tego, że nie tylko ja robię te rzeczy, także jak wam się podobało, to wiecie, co robić. Komentujcie, subskrybujcie i informacja, którą wam obiecałem, a mianowicie iPhone 10X, jak zwał, to że nie ten, to nie jest mój. Został już rozdany, osoba, która zwyciężyła, tutaj macie, skontaktowałem się z nią i ogólnie teraz jest informacja ta główna, ponieważ już niedługo będzie kolejne coś fajnego do zdobycia, także śledźcie każdy film, wtorek, czwartek i sobota, bo już niedługo wam to ogłoszę, a będzie warto, także piszcie, co byście chcieli dostać, może zgadniecie, nie wiem, czy pas, nie wiem. No, także nie smućcie się, że wam się nie udało. Ogólnie całe ogłoszenie będzie razem, jak już nagram film, jak wysyłam tego iPhone'a, żeby wszystko było fajnie, jasne i klarowne. Dobra, tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się już, nie wiem kiedy, ale widzimy się. Trzymajcie się i piona!